Witamy Państwa serdecznie na kolejnym wykładzie Katowice Spodek, Festiwal Ezofest. Właśnie sobie uświadomiłam, że nie mamy w ogóle mikrofonów, ale to nie o to chodzi.
Znaczy ty nie masz, ja mam.
My tu mamy prywatne, a nie ma głównego mikrofonu.
Aha. Dokładnie, tak, tak.
Bo normalnie to zawsze jest mikrofon, ale go nie ma. Także nieważne. Krótko mówiąc, zapraszamy na wykład o pierścieniach tensorowych na czas apokalipsy. Dlaczego tak? Dlatego, że tak jak mówiliśmy, podbijamy po prostu częstotliwości naszych ciał fizycznych i energetycznych. I tutaj oddaję głos, co to są te pierścienie, o co to chodzi. Panu magistrowi, inżynierowi.
W skrócie skręcona miedź, ale historycznie wydobyta tylko z ziemi, uciąglona w sposób technologiczny w firmie, która naprawdę robi to z pasją wieloletnią. Dostarczone jest to do moich rąk, ja to produkuję, skręcam w odpowiedni sposób. Rytualnie można to tak nazwać, ale rytualnie z intencją tylko jedną, dla najwyższego dobra, żeby nie przemycać nic po drodze. Przy tym mechanizmie człowiek po prostu jest w stanie głębokiej medytacji. Mnie w ogóle wyłącza, wycina w taki sposób, że ja to robię jak w transie. Ja czuję, czy coś jest z boku w przestrzeni, bo miałem różne sytuacje. Doktor Agnieszka wtedy zabezpiecza też mi pole.
Spróbuj głośniej mówić.
Ja też zabezpieczam.
No jeszcze chciałam rozdać,
A wszyscy mają, ale okej.
ale ktoś nowy przyszedł.
Ale ja też potrzebuję dla przykładu.
A, dobra.
I dzięki temu stanowi transu nie przemycam nic więcej, a zostaje to zakodowane w sposób, który wielkościowo ma swoją frekwencję założoną, no bo wszystko jest częstotliwością. Ta częstotliwość tutaj pracuje dla Was. Pracuje uniwersalnie w taki sposób, że te harmonizory tensora, bo tensor, ten kształt to ma pole naszego serca. Te sfery auryczne i nie tylko auryczne, no nie mają kształt tensora i on się tutaj tak jakby rozchodzi od serca. Te niektóre rozchodzą się też, mają większą lub mniejszą dziurkę, bo są bardziej płaskie, bardziej wyoblone, a to też zależy od tego, jak łączymy się matrycą energetyczną, ponieważ one się dostosowują do czasu, miejsca i przestrzeni, do matrycy energetycznej, pola intencji tego, czy mają pracować. I teraz są niektóre pierścienie, które łączą się z nadświadomością, łączą się bardziej czakrą gardła, pracują, a są też czystością i prawdą, pokazują prawdę bardziej. Jak człowiek pracuje z tym, stara się filtrować świat, to się do niego mówi, to zaczyna bardziej z tym pierścieniem, pokazuje mu jeszcze bardziej tą manipulację i może z tym pierścieniem bardziej rozpoznawać siebie, a później go odłożyć na chwilę i zobaczyć, jak sam z tym mechanizmem jest, bo wszystko jest dla ludzi, ale to nie znaczy, że wszystko ma być, wiecie, stosowane ślepo. To narzędzie dajemy, żebyście mieli głębsze, na bardziej subtelnym poziomie rozpoznanie siebie i ciała, ale jednocześnie też są pierścienie, tak jak Abundantia tutaj jest na sali, jak Słowiański, który jest dla waszej manifestacji, dla waszej kreacji, wzmocnienia pola intencji, energii, tym, jakim jesteście człowiekiem na poziomie każdym, przede wszystkim mentalnym, bo świat jest mentalny, wszystko, co pomyślimy, to się zadziewa. Tylko czas jest potrzebny do tego różny, no nie? Choć wiemy, że nie ma czasu, więc to wszystko jest i nie ma, a jednocześnie się może zadziać, tylko no my tu jesteśmy ograniczeni w czasie przez nasze myślenie, takie jakie sobie teraz założyliśmy, bo to się jest mechanizm, no nie? I to nie jest wykład Feynmana, bardzo wspaniałego profesora fizyki kwantowej, no nie? Bo on też mógł tak to odnieść. Ja to mówię z poziomu zrozumienia trochę technicznego i dużo duchowego, ponieważ to wszystko w połączeniu dopiero holistycznie jest w stanie się wynieść na jakiś troszeczkę wyższy poziom zrozumienia, więc głęboko rozumiejąc technologię, że to jest miedź, jakby było złoto, złoto jest też dużym nadprzewodnikiem, ale po co przepłacać za materiał, można to zmienić, zrobić i to wikingowie robili wcześniej, Słowianie. Ludzie wiedzieli, że okręcając te druty tak i nawet nie robiąc idealnie pierścienia, no bo wiecie, teraz mamy technologię, że precyzyjnie można to naprawdę zlutować i ten lut jest też tutaj z miedzią, więc połączenie jest tak jakby czyste, szczelne chemicznie, bo to jako metal. Jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo wysoki poziom właśnie tego kręcenia się tensora i samoczyszczenia, więc to jest tak technicznie również. Ale jednocześnie ta energia dzięki temu jest płynna, ale przez to, że ja daję tu intencję dla najwyższego dobra, nie jest w stanie przewibrować człowieka. Czyli jak ktoś ma już za dużo tej energii, to będzie mu dokładało. No nie, po prostu się wyłączy. Co, zepsuł się? Nie, no dlaczego się ma zepsuć? Jak <laughs> mówię, jak każdemu mówię, potencjalnemu naszemu tutaj kupującemu, to jest dla waszego najwyższego dobra, on wam krzywdy nie zrobi, no nie? Minus jest taki, że każdy może też ten pierścień zakodować, no nie, ale to tak mówię, to nie o to chodzi, ale to wtedy czujecie, czy to jest to, czy nie, no nie? Tak, doktor, jak rozkładając karty, wiesz, że ci dla siebie albo dla kogoś rozkład idzie albo nie idzie, czujesz, że coś jest nie tak w przestrzeni, blokady. Właśnie to jest ta intuicja, którą czucia, jasnowiedzenia, zadajesz pytanie, dostajesz odpowiedź z przestrzeni, no nie? I czasem to jest jakieś coś subtelnego, czasem się potkniesz, czasem się coś odwrócisz, czasem się, wiecie, coś przy ten, nie wiem, telewizor się włączy, tak mi schodzi, żeby tak powiedzieć, no nie, albo się zacznie coś innego dziać, no nie, ptaszek uderzy w okno, to wtedy pytanie, które zadajecie, to wam przestrzeń pokazuje co, jak, dlaczego i po co, no nie. Jak jesteście z tym zsynchronizowani, czyli, no bo my jesteśmy, pochodzimy z Matki Ziemi, tak, prochem jestem, prochem jesteś, w proch się obrócisz. To też jest naturalne, bo jesteśmy z tych pierwiastków. Więc jak my jesteśmy tymi pierwiastkami, siedzimy na tym szamanizmie, o którym też wspominałem, łączysz się z czystą, pierwotną energią Matki Ziemi, ale jesteś też wszechświatem sobie i poprzez serce się komunikujesz, bo to są te energie, które się tu kanalizują. Tu się mają kanalizować. Jak jesteś tu za bardzo, to jesteś naukowcem. Jak jesteś tu za bardzo, to jesteś manipulantem seksualnym. Sorry, tak jest. Trzy tantiem. Jak tu jesteś, ale komunikujesz się tymi dwoma energiami tutaj, to jesteś pełnią.
Proste. 1, 2 i 3. Dodawanie, tak? Ale te mechanizmy trzeba umieć się nazywać. Tak samo mamy z czakrami. Czakry dolne, czakry górne i serce. No nie? Tantiemy to jest inna troszeczkę struktura, powiązana też z czakrami, no nie? Ale tak samo jak mamy meridiany, układ energetyczny, bo to wszystko, te pierścienie, wszystko na to działają. Tak masaż jest, no nie? Ktoś do masażu, mamy takich też terapeutów, którzy kładą pierścień akurat Teotihuacan Harmonii Balansu w trakcie sesji terapeutycznej masażowej albo osteopatii też na przykład i tam idzie harmonizacja, czyli następuje wyrównanie energii. Niska gęstość negatywna harmonizuje się do pozytywnej. Jak ja to mam teraz, trzymam na głowie, to mi się to też harmonizuje, jestem w słupie energii. Nic i nikt nie ma z pola do mnie dostępu, no nie? I to też jest, to też jest ważne. Więc to są wspomagacze, gdzie ten elektromagnetyzm, bo miedź jest nadprzewodnikiem, no nie? Sam drucik miedziany ma swoje pole elektromagnetyczne, a jeszcze skręcony dodatkowo ma jeszcze swoje to pole elektromagnetyczne, zamknięte w tym cały czas kręcącym się, no bo <laughs> ten spin powoduje, że to się kręci, wspomaga. No i wielkość qubit jest zależny od tego, czym to niesie. No i mamy różne qubity, dlatego że tak, część jest z jasnowidzenia, część jest z wzglądów i to były tak głębokie stany czasem, czasem to było spontanicznie nad oceanem, tak? Bo powstał Neptun. I po prostu spontanicznie, ale to było szczucia. A jakbyście poczuli, jak powstał Jam jest i Chrystus, to naprawdę wszyscy by tu ryczeli jak, naprawdę ryczeliby, jakby poczuli tę wspaniałą energię połączenia szóstej, siódmej czakry z tymi pierścieniami, które zeszły po prostu z przewodnictwem, które się wtedy pojawiło, jak pracowaliśmy już 2 lata z pierścieniami, bo to jest też nasza praca duchowa. To jest to też, czym jesteśmy, ale my siebie nie oddajemy. Bo my odpowiedzialnie, każdy pracuje w pokorze sam na siebie, swoje wzniesienie. My tu jesteśmy dla was, dla wspomagania, bo to są wspomagacze. Tylko tu pomagamy my, bo możemy, a tam na dole są kamienie, no to tam są ci, co są górniczy, no nie, wydobywają ten kamień piękny, wspaniały, no i ktoś go kupuje, bo czuje go, też jest super. Wszystko jest dla ludzi, wszystko.
Bo to też częstotliwości.
Nawet, tak, to jest wszystko częstotliwość, więc to, co czujecie, ale wiecie, no niektórzy czują kawę, okej, ale czasem jest, wiecie, przesyt. Wszystko <laughs> w dobrym tym, wszystko w dobrym i w dobrej ilości.
I to jest tak, że tak jak mówiliśmy w pierwszym wykładzie i tak jak pisze w Biblii, na początku było słowo, czyli na początku była częstotliwość, to tak samo mamy te częstotliwości w pierścieniach, w olejkach, w kamieniach, no siłą rzeczy w instrumentach jak kamertony właśnie, czy misy. Zresztą potem na koniec sobie tam coś poczujecie właśnie fajnego, jak chodzi o częstotliwości.
Będzie średnio z jednego powodu.
Mamy tutaj za zimno i ciepłota naszego ciała w połączeniu z tym zimnem powoduje zbyt duży dysonans poznawczy na poziomie subtelnym, żebyśmy mogli poczuć głębiej siebie w stanie wyciszenia medytacji, oczywiście indywidualne, chociaż jesteśmy w grupie, każdy by to indywidualnie zrobił. Spróbujemy, zobaczymy, bo wiecie, ja jestem w stanie się wyłączyć w jakimkolwiek momencie, ale ja już to mam przećwiczone w tak różnych momentach, zimna, ciepła, gorąca, że to wiecie, to już można to, no to już, to jest taki mechanizm, to nie wiem, tak, codziennie rano się idzie myć zęby i człowiek czuje świeżość, no nie, i to jest fajne. No i spokój. Można sobie w umyśle tą świeżość odtworzyć, nie myjąc zębów, no nie, na przykład. To samo można zrobić z wyciszeniem się w połączeniu z duszą, w jakikolwiek sposób.
Teraz jeszcze możemy tak wam wmawiać, jest wam ciepło, jest wam ciepło.
No nie, no tak,
<laughs> Zobaczcie, jest ciepło.
tak, ale później, nie, ale ktoś później pójdzie na zewnątrz i zostanie z tą myślą i troszeczkę zmarznie, no nie, jak dojdzie do domu, jak się nie wyłączy, no. Tu jest chłodno, tak, dlatego, no nie, dlatego.
No właśnie jest, no jest jak jest, jak to mówią.
No to jest, no to jest.
Ale to jest też to, że zawsze się dostosowywujemy gdzieś tam do warunków.
Tak, dokładnie. Dokładnie, żeby dać z siebie wszystko w sensie tak pozytywnie, informacyjnie i z doświadczenia, no nie, bo tak jak mówię, każdy ma własne życie i jest w stanie troszeczkę odnieść się do siebie, bo to jest tak, że ja nie mówię, co myślę, ani nie mówię, co myślę. Ja czuję, co mam powiedzieć, bo wiem, że zasieję dla was ziarna, gdzie pójdziecie we własnym dobrym kierunku, bo macie jakieś swoje, w cudzysłowie, rozterki, pytania, zaciekawienia w różny sposób i mówię, i z mojego jasnowiedzenia to jest tak, że mówię, ja odpowiadam jednym zdaniem. Jak ktoś chce ode mnie precyzyjnej informacji, to odpowiem 500 słowami, naprawdę 500 zdań mogę powiedzieć na każdy temat, ale to nie, żeby wyrazić się precyzyjnie, ale czasem mówię, na poziomie duchowym trzeba zrobić to jednym zdaniem. I to musi być precyzyjne, żeby trafiło na grunt świadomości, no nie? Dlatego pierścienie mentalne są, pierścień Herna, akurat też na połączenie z Matką Naturą. Pierścień Christos, on się tu na przykład nie uruchomi, bo to jest pierścień intymny. On bardzo potrzebuje spokojnej, bo to jest technicznie nazwane świadomość Chrystusowa, czyli tego połączenia boskiego, które Jezus Chrystus reprezentował, będąc w tym ciele. Dusza jako duch. I to jest tutaj zakodowane. Tylko to nie jest tak, to nie jest sport. Tego się nie można w świecie pełnym, wiecie, różnych rozpraszajek. To naprawdę trzeba sobie siąść głęboko w sobie do głębokiej modlitwy, no nie? Pierścień słowiański, druga czakra, wzmocnienie energii seksualnej, ale jakiej energii seksualnej? Nie chodzi o potrzeby seksualne, bo to też może być, tylko o regulację tego, bo wiecie, jest tak dużo różnych, z psychiką szczególnie połączonych rzeczy w seksualności, że to jest głowa, no nie? Ale tu bardziej chodzi, żeby, bo energia seksualna jest naszą energią życiową. Są takie słowa Jezusa powiedziane i Saint-Germaina, mistrza w niebo wstąpionego. Jam jest miłością, mądrością i mocą. O czym on mówi? Jam jest miłością, mądrością i mocą. To są te trzy tantiem. To jest w połączeniu. My znowu tym wszystkim jesteśmy w jednym.
Tak czakrami jesteśmy w jednym. No nie, dobra, niektórzy mają kryształ, też tam była reklamy na ten temat, okej. Niektórzy mają scentralizowane to wszystko, są różne struktury energetyczne, no nie? Pierścień druida, tak samo pierścień też natury, no nie? Pierścień uziemienia pierwszej czakry. Pierścień piątej czakry Enlil, czystość i prawda. I tak zeszło, to była ciekawa historia. Zeszło, jak się ma nazywać. Taki znajomy nam to powiedział, no nie? A później sztuczna inteligencja zagrała, nieważne. Ale o co chodzi? Niektórzy uważają, że Enlil był zły u Anunnakich, tak? A znamy prawdziwą historię. Tam nam coś powiedział ten super człowiek, który teraz zmarł niedawno, Heinrich von Däniken, no nie? Ale nie znamy pełnej historii, no nie? Bo niby Enki pomagał nam z ogniem, no nie? Żeby cywilizacja ludzka te kilka tysięcy lat temu w okolicach Mezopotamii, żeby mogła się rozwijać, dał im ogień. Pokazał, jak go rozpalać chyba, no to pewnie o to chodzi. A Enlil niby utopił wszystkich ludzi, karząc ich. A za co ich mógł ukarać? Widzicie, co się teraz dzieje? Sodoma i Gomora przy tym, co jest teraz w wynaturzeniu, nie będziemy mówić, bo wiemy, o co chodzi, bo to nie mogło pójść dalej. Wynaturzenie człowieka na poziomie też seksualnym jest dramatyczne. No, 170 płci, no sorry, no pff. Wiecie, to już jest naprawdę tak rozczłonkowana świadomość, że głowa mała. Enlil był dawcą, tak, nie, no, dojdziemy do tego, no. Enlil jest dawcą życia. Enlil był projektorem naszych ciał biologicznych z poziomu DNA do poziomu komórkowego i do poziomu ciała, jakim jesteśmy też. Między innymi. Z planu energetycznego wyższowymiarowego zrobili plan niższowymiarowy. Myśmy to też wglądy na ten temat robili, żeby troszeczkę głębiej tą historię poznać, bo wiecie, w każdej historii jest ziarno prawdy. No i sorry, to co się teraz dzieje, to by się potop przydał, wiecie o tym. Nie mówię, że dla wszystkich, bo i może być. Bo dużo wizjonerów o tym mówiło, doktor Agnieszka też widziała, tam widzi tą prawidłowość. O. Także to wszystko, mówię, wszystko jest dla ludzi. Wiadomo, że z cięższymi tematami, tak teraz jest, ludziom złym jest dobrze, bo zło teraz jest w cenie i jak to się mówi ten, tak? Nie mówię, że wszystkim, bo też nie generalizuję, no nie, ale bardziej w tym kierunku to jest tendencja, a ludzie dobrzy, no, żyją sobie spokojnie, chcą mieć święty spokój, żyć dobrze w pokorze i przeżyć to życie, tak? Bez wariacji. Ale więcej jest teraz zabranych świadomości. Patrzcie ludziom czasem w oczy i zobaczcie, co się dzieje. Jak idziecie, ja rzadko już chodzę po ulicy albo jadę w autobusie do pracy z samego rana, ale wierzcie mi, że jest tam dużo zmęczonych przede wszystkim ludzi.
Ale dużo ludzi, tych szczególnie nastolatków, co wiadomo, mają w telefonie też, no nie, to ciężko zobaczyć oczy, ale idzie się to, no naprawdę można bardzo dużo wyczytać. Czasem są oczy żywe, a puste. To jest największy paradoks i to są oczy większości sztucznej inteligencji, tak wam powiemy. Ale skąd to wiemy? Bo myśmy się też sparzyli na tym. To nie jest tak, że my sobie powtarzamy jakieś tam, wiecie, ja nie mam TikToka, jakby nie mam Instagrama, coś tam na Facebooku oglądam czasem jakieś rolki ciekawe, bo mi wyskakują rzeczy, które mnie interesują, chiropraktyka na przykład i z tego rzeczy się uczę, które są dla mnie potrzebne, więc wykorzystuję co mogę. Ale to wszystko, co tu mówimy, to jest z doświadczenia, dlatego to też jest doświadczenie zrobienia. Więc wszystko, mówię, tak mówię, wszystko jest dla ludzi, tylko trzeba używać rozważnie, znać swoje limity. Ja też potrafię sobie pofolgować w jedzeniu, a później powiem dość. Jak mówię dość, to jest dość i wtedy jest powrót do siebie w inny sposób i człowiek łapie perspektywę nawet na planie fizycznym, ale ze wspomaganiem tego, bo to się przydaje. <laughs> To się przydaje.
No, kamertony też, wszystkie częstotliwości.
Tak, no, tak, no.
I takie jeszcze wspomaganie jedno z drugim. Natomiast ja tylko powiem tutaj jeszcze jedną rzecz, jak coś, no to mamy tego TikToka dla Instytutu i Instagrama. No i tak powoli to gdzieś tam ogarniam, ale faktycznie z punktu widzenia socjologa to jest przerażające to, co tam się widzi.
Się rozpędza.
I jaki jest właśnie temat mentalności, do jakiego poziomu jest ezoteryka sprowadzana. Powiem tak, jeszcze tutaj w temacie, jeżeli ktoś Wam proponuje rzucanie jakichś tam klątw na kogoś albo w ogóle jakichś takich rzeczy, a mówimy wszystko wraca, no to dobrze się zastanowić w ogóle, o co chodzi, tak? Więc i tutaj jest wiele takich rzeczy sprzecznych.
Dobrze zobaczyć, co ten człowiek sobą reprezentuje, no nie?
I mnóstwo rolek na jakieś takie tematy, co patrząc merytorycznie, no to można by powiedzieć, ja już mówię to jako psychotronik, no to głupota za głupotą, głupotą pogania na przykład, tak? Ale fajnie, bo modne, bo idzie, bo są wyświetlenia, bo jest jak trzeba, tak?
Ale z czego się to bierze? Z ciężkiego życia, stłamszonej świadomości, nieukształtowanego mentalu, w ogóle nierozwiniętego, brak dojrzałości wewnętrznej na wielu różnych poziomach.
Tak to
I ja to mówię jak psycholog, psychologii nie studiowałem, ale studiowałem siebie i studiowałem innych, gdzie ich wspomagałem mentoringowo i tak dalej, czytając książki i wiedzcie, że to rozpoznanie płynie z serca, a nie z umysłu, bo znam psychologów, psychoterapeutów, którzy poszli na szamanizm tylko dlatego, żeby dowiedzieć się czegoś więcej i mi to mówili, rozmawialiśmy na ten temat głęboko, bo wiedzieli już, że te terapie pomagają do pewnego momentu. Umysłowo są w stanie ogarnąć wszystko, bo to są mądrzy ludzie. Ale dalej już jest właśnie energia, czyli holistyczne podejście, to doktor Agnieszka też reprezentuje. Holistyczne podejście, trzeba mental zmienić trochę z poziomu emocjonalnego i to jeszcze psycholog zadziała do pewnego momentu. A później jest blokada, bo później jest energia. Energia trzyma. Trzyma cię twoje uwarunkowania z poprzednich wcieleń, trzyma cię trauma przeżyta w dzieciństwie, której nie pamiętasz, bo jesteś dzieckiem i albo to wyparłeś, albo po prostu już zapomniałeś. Trzeba do tego wrócić.
I świadomym oddechem uwolnić. Świadomy oddech, zwracajcie sobie na to uwagę, testujcie siebie. Im głębiej oddychacie, tym więcej uwalniacie tego ciężkiego ładunku, który się gdzieś tam pojawia, bo słuchajcie, wyjdziecie ulicą i idzie karmik, ja to nazywam, czyli oddech poprzedniego wcielenia z osobą, którą nawet nie musiałeś się zetknąć, zetknąć się w wasze sfery auryczne i czasem ci jest ciężej. Głęboko oddychając, prysznic oczywiście też pomaga, no bo to jest woda, to też jest oczyszczenie. Przy kominku siedzenie to jest oczyszczenie, to jest też szamanizm, no nie? Wiatr też cię przewieje, też cię oczyści, no nie? Ziemię jak się położysz, też oddasz do ziemi ten ładunek, oddechem oddajesz jako powietrze, też najlepiej. To wzdychnięcie, tak? To się na to mówi? Dobrze powiedziałem?
Ty nie wzdychaj, a właśnie wzdychaj, a puszczaj.
Nie wzdaję. A właśnie o to chodzi. Ludzie na psychoterapii, na szamanizmie bardzo dużo wzdychają. Też, bo to jest to uwolnienie. A czasem idą z patykiem do lasu, idą ponawalać patykiem, bo muszą wrzaskiem uwolnić emocje. I to człowiek nie jest zwariowany. Wreszcie skontaktował się z informacją w sobie, która go tłamsiła, którą szedł całe życie. Później ona, jak to się mówi, została nawarstwiona przyzwyczajeniami codzienności. No i idzie z tym garbem, ale idzie wyprostowany, ale on nie rozumie, dlaczego ma takie zachowania, a nie inne, dlaczego mu w tym życiu nie idzie to, dlaczego ma takie, a nie inne relacje ze sobą, z rodziną, z czymkolwiek. No i to się, wiecie, tak nakłada, no nie? A jak się człowiek skontaktuje z niektórymi rzeczami, idzie tam szaman tak gada taką papką, powiedzmy, psychoterapeutyczną oczywiście przy ognisku. Ja sobie wtedy pierścień zakładałem, inne rzeczy, no nie, albo rozdawaliśmy, bo też żeśmy to robili akurat w innej formie, na przykład przy dźwiękoterapii, pod taką fajną kopułą, gdzie się fajnie dźwięk rozchodził. No to wszystko gdzieś ma ten cel i sens połączenia się ze swoją podświadomością i odkodowania. Czasem w sposób nieświadomy, bo możesz znać tą historię, nie musisz, no nie? Bo to Agnieszki, ja też byłem, no, mówię, na sesji parukrotnie, no to czasem zadawałem dodatkowe pytania, ale żeby złapać etymologię siebie i mówi, aha, ale wiecie, to jest tak, historykę sobie każdy może opowiedzieć, ale ja wtedy siedziałem w skupieniu i swojej intuicji, ja to badałem siebie, czy to, co tu historia idzie z zewnątrz, to było nawzajem sprawdzanie supervisoring. I na tym to powinno polegać. Dlatego fałszywi prorocy, można ich rozpoznać na poziomie swojego czucia, a nie tego, jak pięknie wiecie, ogarniają w słowa, technicznie, etymologicznie, słowotwórczo, podróże poza ciałem, spotkania z kosmitami, regresje wspaniałe, gdzieś tam kosmiczne i ziemskie, i jakiekolwiek, i mistyczne, i z mistrzami w niebowstąpionymi i inne rzeczy. Okej, to fajne, to jest fajnie ubrane, no nie? Ale weźcie sobie, włączcie, ja mam taki filtr, ja tego nie wiedziałem, no nie? Ja po jakimś czasie też rozpoznałem, ale ten filtr pomaga.
Ja bym chciała powiedzieć tylko, że, bo to są mikrofony, że my to też możemy na warsztatach zapewnić, tak?
Tak?
Ale to będzie naprawdę, a nie tylko, że ktoś ma coś wypisane, a potem 20% z tego jest na przykład, bo ktoś coś mówi, ale to nie idzie, nie działa.
Tak. Tak, na każdego inna technika działa, ale tak.
Ale właśnie ja mówię to, że jestem bardzo wdzięczna górze, bo ja mam takich klientów, co oni czują. Po prostu i ja im nie ściemnię, jak ja to mówię, no nie? Że po prostu czują, albo się coś zadziewa, albo są po prostu te wyniki w ten czy inny sposób się pokazują, tak?
No i narzędzi jest dużo, dlatego też tych pierścieni jest tyle, bo one też pomagają wspomagać pracę, tak, przyspieszają, też wspomagają w głębszym rozpoznaniu z różnych poziomów, no nie?
No to jest to. Tak, narzędzi mamy, przyspieszają proces po prostu.
Więc ta cała metafizyka, jak to nazywamy, ezoteryka też na to mówią, no nie? Ale praca z podświadomością, no to wszystko jest w powiązaniu tych mechanizmów, które wcześniej mówiłem jeszcze przed, zanim włączyliśmy kamerę, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. I jest taki zawód mentalista? No nie, ale jak oglądałem sobie taki serial trochę o tym poczytałem, no to gdzieś tam można się, każdy z nas to ma, no nie? W której jakiejś tam dziedzinie lepiej znać, chociaż nie ma z tego dyplomu. Po co nam jest dyplom? No dyplom to jest z głowy tylko, wiecie, no i podpisany papierek, ocena. Jak szybko się tego nauczyłeś? Jestem budowlańcem, magistrem inżynierem, ale żeby zrobić uprawnienia, to ja muszę mieć naprawdę porządne doświadczenie, bo tego egzaminu się nie zda za jajka, jak to ja mówię. Więc wiecie, no i tak samo jak się zostaje osobą świadomą, no tego nie dostaniecie na papierku. W kościele wam wypiszą, tak? Chodzicie do kościoła co tydzień w niedzielę. Możecie nawet częściej, to jest okej. To wszystko jest dla ludzi. Ale to nie znaczy, <laughs> że jesteś osobą świadomą. Ja się wywodzę z Podhala, no nie? Tam bardzo dużo ludzi chodzi do kościoła, ale jak im bardziej byłem świadomy, jak się chodziło, to patrzę się na ludzi i ile ludzi śpi. No, klepie paciorki i śpi, no nie? A to śpi.
Albo stosuje magię.
Albo jest zmanipulowana w sensie takim, że no okej, no nie, bo wychodzą z kościoła, już są w swoich programach matrixowych, wiecie. Zajadło i że Kargul z Pawlakiem by się mogli ten uczyć, naprawdę. No ale to też jest spowodowane tym światem, o którym doktor Agnieszka mówiła, egregorów, które wspomagają, żywią się naszą energią emocji, pozytywnych i negatywnych. Także naprawdę zabezpieczyć się trzeba w każdym procesie energetycznym. Jaki to jest proces? Świadome oddychanie, kiedy chcemy się połączyć w medytacji, to jest również orgazm energetyczny przy zbliżeniu. Przede wszystkim to jest najwspanialsza energia. To jest energia tych krzywdzonych dzieci, wiemy o czym mówimy. Jest bardzo mocne. Później się z czego tam wydobywa coś niecoś ze krwi, no nie? I to w tym się można żywić, dramat. Lubiłem filmy o wampirach, ale jak się dowiedziałem, że to o to chodzi, to dramat, naprawdę. To po prostu chodziło, że chciałem się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi, w tym mechanizmie wampiryzmu, no nie? Bo ten jest widoczny na planie fizycznym, a na planie niefizycznym jest to, no i to wspomaga. No okej, bo mówię, widzicie jaka dygresja, to wszystko mówię w nawiązaniu, no nie? Tego, kim jesteśmy, no bo to jest wszystko to.
Bo powiem tak, nagrywamy, tak, widzom dziękuję, bo nagrywamy na YouTube, a po prostu jest tak, że czasem, ja już pomijam, że mam zasięgi obcinane, właśnie ten kanał Instytut EsoPositiv Nowy Wymiar Wiedzy.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy tu widzom.
No, to także Państwu dziękujemy, a my już tu kontynuujemy w kuluarach.